Zbąszynecka Akademia Piłkarska powstała z myślą o profesjonalnym szkoleniu najmłodszych adeptów sportu. W dwa tysiące czternastym roku trzy kluby z terenu gminy, M K S Syrena Zbąszynek, U K S Junior Zbąszynek i Olimp Kręcko, postanowiły połączyć się w jeden organizm, by stworzyć jak najlepsze warunki do szkolenia piłkarskiego. Jedno miasto, jeden klub. To przesłanie, którym kierujemy się od początku istnienia. Przez wszystkie nasze działania chcemy promować i rozwijać piłkę nożną wśród dzieci i młodzieży. Chcemy, aby nasze, nasi wychowankowie występowali na arenach gminy, powiatu, województwa i Polski. Dzięki przychylności władz samorządowych mamy do dyspozycji bardzo dobrą infrastrukturę sportową. Boiska trawiaste, orlik, a niebawem będzie zakończona budowa nowej hali sportowej. W drużynach młodzieżowych Zbąszyneckiej Akademii Piłkarskiej trenuje blisko stu osiemdziesięciu zawodników w dziesięciu grupach treningowych od najmłodszej kategorii wiekowej, którą są dzieci przedszkolne, do juniora. Nasze zespoły uczestniczą w rozgrywkach ligowych Lubuskiego Związku Piłki Nożnej na poziomie powiatowym i wojewódzkim. Bardzo często nasi zawodnicy są powoływani do kadr województwa lubuskiego. Osiągamy również sukcesy w piłce seniorskiej. Nasza drużyna ZAP Syrena Zbąszynek w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym zajęła trzecie miejsce w lubuskiej czwartej lidze. Stawiamy na naszych wychowanków. Zależy nam na tym, aby w zespole seniorskim występowała jak największa liczba zawodników młodzieżowych. W dwa tysiące osiemnastym roku stworzyliśmy, opracowaliśmy i wdrożyliśmy nasz własny program szkoleniowy. Dysponujemy bardzo dobrą kadrą trenerską. Jest to dziesięciu trenerów, którzy dbają o rozwój i poziom naszych wychowanków. Trenerzy obok naszych zawodników to nasz kapitał. Dlatego ważnym elementem Zbąszyneckiej Akademii Piłkarskiej jest ciągły rozwój i podnoszenie kwalifikacji trenerskich.
Przyświeca nam hasło: wszystko jest możliwe, a co nie jest możliwe, zajmuje trochę więcej czasu. Zbąszynecka Akademia Piłkarska. Stawiamy na jakość.